Film Stanisława Różewicza jest filmem bardzo kameralnym, ograniczonym właściwie tylko do dwóch bohaterów. Dziecko i historia. Dziecko, które widzi wydarzenia przełomowe, które widzi wydarzenia, które wywrą ogromny wpływ na jego późniejsze życie. Tak jest z bohaterem pierwszej noweli filmu Świadectwo urodzenia Tadeusza Różewicza, noweli zatytułowanej Na drodze. Warto tutaj podkreślić, że scenariusz został napisany przez reżysera wspólnie z jego bratem, wybitnym poetą Tadeuszem Różewiczem. Rzecz dzieje się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Na pustej drodze spotykamy kilkuletniego chłopca, który sam przemierza pustą przestrzeń. Nie jest to przestrzeń bezpieczna, ponieważ za chwilę pojawią się przed nim dwaj niemieccy żołnierze, którzy sprawiają wrażenie kosmitów, którzy budzą w nim lęk. Tu ciekawa rzecz, jak Różewicz przełamuje pewien stereotyp, mianowicie okazuje się, że żołnierze pytający o drogę, życzliwym, jeden z nich życzliwym gestem wyciąga w kierunku chłopca czekoladę. Chłopiec idzie dalej i widzimy uciekające w popłochu, popłochu furmanki, ludność cywilną, nadlatujące samoloty. Jednym słowem, przestrzeń, w której ze wszech stron grozi niebezpieczeństwo, kryje się zagrożenie, czai się śmierć. Ta krótka, półgodzinna nowela opowiada o wędrówce przez ten krajobraz chłopca, który spotyka taborytę, prostego chłopca, prostego chłopa granego przez Wojciecha Siemiona. Właściwie ten żołnierz, który wiezie, który odłączył się od oddziału, czy zgubił się, a wiezie ważne dokumenty swojej jednostki wojskowej, jest w gruncie rzeczy tak samo zdezorientowany jak ten chłopiec.
W pewnym momencie akcji zapytany, gdzie teraz pójdziemy, żołnierz rozkłada bezradnie ręce, mówi: nie wiem, bo rzeczywiście wszelkie jak gdyby ramy stabilnej egzystencji zniknęły. Różewicz w takich bardzo prostych, powściągliwych, ascetycznych obrazach pokazuje właśnie znaki tego e, wojny. Widzimy spalony dom e, z kominem, z tym właściwie jakby e, rdzeniem ogniska domowego. E, Widzimy kobietę, e, która popadła w szaleństwo z powodu śmierci, śmierci dziecka. No, widzimy skutki wojny i to postrzegamy te skutki wojny oczyma małego dziecka.